Proszę Państwa, co miałem dzisiaj, co ja mogę powiedzieć dzisiaj? Co ja mogę powiedzieć? No co ja mogę powiedzieć? Słuchajcie, dzisiaj jest 17 stopni, topi, delikatny deszcz, ale już nie przeszkadza nam to w funkcjonowaniu. Proszę Państwa, jest czwartek, godzina 16, a ja stoję w koreczku, ale ten korek nie jest spowodowany raczej protestami rolniczymi. To jest, słuchajcie, to nie jest żaden protest, tak, ten korek. To jest, ten korek jest ideowy, tak? My tu dla idei stoimy. To jest charytatywny, znaczy nie charytatywny, tylko to jest korek idealistyczny, tylko my o nic nie walczymy tutaj stojąc w korku. Wiecie, o co chodzi?
To nie jest protest. To jest taki korek po prostu bezinteresowny zupełnie. I to trzeba, słuchajcie, to trzeba docenić. W naszym świecie wszyscy coś czegoś chcą. A tu kierowcy bezinteresownie stoją w korku. Nie chcą żadnych postulatów, nikt nie ma. Po prostu stoi w korku, tak? Bez jakichkolwiek intencji, bez jakichkolwiek przesłań, idei i protestów, tak? Po prostu normalny korek na Grabiszyńskiej, proszę Państwa, który tutaj już nie od dzisiaj jest, tak? W takich godzinach. No ale jest wspaniale, tak? Wybory idą, święta idą, wybory idą. Proszę Państwa, trzeba się cieszyć, bo jest naprawdę super. Jest piękna wiosna, słuchajcie. Jest ta wiosna, że aż, aż. Tylko brać aparat, zdjęcia robić, rośliny kwitną. Słuchajcie, muszę się tutaj wybrać w jakiś dzień. Bo tutaj zajebiście dużo roślin ładnych jest. To są normalnie całe łąki w fioletowych kwiatach. Te fioletowe kwiaty to jest jasnota purpurowa. Proszę Państwa, tak jak zwykle jadę, to znaczy nie odnoszę się do Państwa wypowiedzi. Nie wiem, czy piszecie, mam czat wyłączony. Jak będę na postoju już, to ja sobie zerknę. Natomiast takie bardziej interaktywne lajty to ja robię później troszeczkę, tak? Jak sobie idę gdzieś na przykład, to wtedy mogę rozmawiać z wami, ale czytam wszystko, co piszecie, znaczy później czytam. Jak już będę, jak autem skończę jechać, to wtedy przeczytam, ale jak chodzę, to czytam w miarę na bieżąco. Wasze wynurzenia, znaczy wypowiedzi. Proszę Państwa, no, kto odważny, ten już nie zdąży. Ten już nie zdąży. Trudno, ten jeden zdąży. Widzicie, motocykle mają szybszy ten i proszę Państwa, już właściwie koreczek się skończył. Ten tutaj, te dwa pasy, one są jak zwykle trochę bardziej zakorkowane, ponieważ z tego pasa skrajnie prawego to w Klecińską skręcają samochody, a z tego obok, no to część w Ostrowskiego. Ale część jedzie też do przodu, w Grabiszyńską, tam gdzie ja chcę jechać, więc tutaj może być mały problem. Ale słuchajcie, jak ciepło jest, 17 stopni. Ja wziąłem polar, ale nie chodzę, zdjąłem polar w samej podkoszulce. Słuchajcie, można dzisiaj chodzić, jest w krótkim rękawku, rozumiecie, jak to się mówi, w krótkim rękawku. Poważnie. No pięknie jest dzisiaj. Znaczy jest pochmurno i nawet kropi, ale jest ciepło.
Naprawdę fajna pogoda, no jestem pod wrażeniem. A co to przede mną takie blachy jadą? Co to jest? Co to za blachy? Co to ma być? Ja krajobrazu nie widzę przez to. No, jakie blachy. To jest ten, słuchajcie, to jest jakaś laweta chyba, czy coś takiego. Uff. Byłem, słuchajcie, w sklepie Lidlu i tam kupiłem różne produkty spożywcze. Kupiłem takie różne placki specjalne, które się kładzie na patelnię albo w piekarniku i możecie sobie zrobić taką pizzę, możecie sobie zrobić takie placki włoskie, różne, pinsa, taki placek jest, no różne. Wziąłem, słuchajcie, bo mam taką aplikację, można sobie sprawdzać jakość produktów, coś tam, jakieś zdrowe zakupy się nazywa ta aplikacja, więc można sobie ją ściągnąć i sobie klikać, skanować sobie kody produktów i macie jakieś tam rozeznanie troszeczkę lepsze, jeżeli chodzi o skład, nie, tych produktów, także polecam. A to pojechał. Także możecie sobie takie coś ściągnąć. Ja sobie w Lidlu to ja lubię te soki jabłkowe takie, one są takie dobre. Ten tłoczony taki sok, to jest dobry. Potem pomarańczowy też jest niezły. A pieczywo też jest całkiem, taka bułka ziemniaczana fajna jest. No nic, atakujemy, no co ja tu nie będę stał przecież. Ko, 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 ku, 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 jak kura. I koniec. I this is the end. A, dobra, słuchajcie, bo tutaj autobusiki chcą wjechać. Wszystko tu chce wjechać. O, to mi się podoba. Ale piękne to było. Ale to było piękne, co ja zrobiłem teraz, słuchajcie. Jaka roszada. Najlepsza z możliwych, słuchajcie. No tak powinno się zmieniać pas tak pod koniec. No to dobra, podjechałem pod koniec. No i tak ma być. Z autobusem się wymieniłem. Autobus jechał, ja mu zrobiłem miejsce, on pojechał na tamten pas, a ja na ten pas. I jest po prostu tak, jak ma być. No. Znaczy, słuchajcie, to jak w szachach, nie?
Także słuchajcie, to jazda samochodem to jak szachy. Jak szachy normalnie. Słuchajcie, ja wam powiem jedno. Wrocław to jest piękne miasto. Piękne miasto. Jesteśmy na Grabiszyńskiej, ostatnie metry, słuchajcie, tutaj ostatnie bloki po prawej. I za sekundę już będziemy na wysokości cmentarza. Lecimy, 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 tramwaj, tramwaj jedzie, tramwaj, machamy tramwajowi, pięknie. Brawo, brawo, pojechał. Żonkilki kwitną. Słuchajcie, a Wrocław to jest miasto, w którym są tramwaje, naprawdę trzeba uważać. Ej, ale nie naprawdę, no. No, ale co do Lidla, to jeszcze powiem tak. W Lidlu, słuchajcie, aha, ha, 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 ile rzeczy można kupić. Soki kupiłem jabłkowe, kupiłem placki takie specjalne do podgrzewania, bardzo smaczne. No niestety, ale nie było dwóch rzeczy, bo był grecki tydzień i był taki okrągły cypryjski ser manuri, takie kółko. To jest naprawdę genialna rzecz, ten manuri. I był drugi, tylko nie pamiętam nazwy, to był taki grecki w zalewie solankowej, w plastikowym pudełku. Ja nie mogę, jakie to jest pyszne, słuchajcie. Ale się skończył, no i nie ma ani tego, ani tego. Jak ja to zobaczyłem, że tego nie ma, to ja myślałem, że ja po prostu, że no co zrobię, no tylko płakać, nie? No nie, no dobra, spoko, no jakoś przeżyję, ale no ale tych dwóch produktów nie było. No kupiłem jakieś inne tam, podobne, ale no tego nie było i bardzo mi jest przykro. Bardzo mi jest przykro. Bardzo mi jest przykro. Bardzo mi jest przykro. Bardzo. Bardzo. Proszę Państwa, no ale co tam jeszcze kupiłem? Kupiłem takie salami wołowe. Ale czy to dobre będzie, to nie wiem. Takie. Ale za spróbowanie. Wziąłem sobie. Może być okej. Spróbować można. Potem jeszcze wziąłem, słuchajcie, co ja tam wziąłem? Pesto wziąłem, mozzarella, o, dwie mozzarelle kupiłem, to się przyda.
Jedną tartą, drugą w kawałku. Mozzarella. Pomidory wziąłem, te malinowe. Pomidory malinowe wziąłem. Wziąłem malinowe pomidory, wiecie, słuchajcie. No co jeszcze? Co ja tam jeszcze wziąłem? Nie pamiętam. Kurde, nie pamiętam, ale wydałem 144 zł. I w zasadzie to takie, znaczy coś, no bułki wziąłem, słuchajcie. Bułki, dwa rodzaje bułków, cztery bułki ziemniaczane z tym i z ziarnami i bajgiel z makiem. Też cztery sztuki. Także 4, 4, 4, 4, 4, 4, nie? Całkiem fajne zakupy takie. I coś tam chyba jeszcze, ale już nie pamiętam. Co ja tam jeszcze wziąłem? Makaronu nie było. Takiego jak lubię, fajnego. O, także różne rzeczy. Wiecie, jak to jest. Widzicie, rozumiecie. Kurde, znowu ciemno, no. O Jezu. Ale normalnie ziewam, ej. Ja pierniczę, jak ziewam. Dobra, ja kończę, słuchajcie, bo jestem już w domu prawie. Potem się odezwie jeszcze. Coś tam będę nadawał. Ale sobie pójdę gdzieś, albo rowerem sobie pojadę, bo jest... Rowerem jest ciepło dzisiaj, to można sobie wybrać się. Wiecie, czy nie wiecie? Mam nadzieję, że wiecie. No i co? Ojejku, jejku. A trzeba w ogródku będzie coś kopać chyba niedługo. A jakże, a jakże. Patrzcie, jaki błękitny bus jedzie. Widzicie?
Tu się wymienimy. O, elegancko. Tak ma być. Tak ma być. Tak ma być. Słuchajcie, tak obstawili tę ulicę, że to jest szok, nie? Tymi autami. No bo tutaj jest taki przepis, tak? Że musi być 1,5 metra na chodniku dla pieszego. A tu są wąskie chodniki, więc te auta stoją czterema kołami, no ale to powoduje, że tu się przejechać nie da normalnie. Jak coś z drugiej strony jedzie, to już jest problem. Gdzieś tam daleko. Dobra, na razie. Do potem, cześć.